Sędzia zaczął pierwszą połowę spotkania. Ustawienie drużyny gospodarzy teraz na Państwa ekranach. Zagrają w ustawieniu 4-4-2 z zawodnikami równomiernie zabezpieczającymi wszystkie sektory boiska. Dobre, ofensywne wyjście. Dobra wrzutka w pole karne, może być groźnie. Strzela! Wysoko nad poprzeczką uderzył. Javier Hernandez. Jest okazja! Strzał Chicharito i piłka w siatce.
Ależ pokazał, co potrafi meksykański napastnik.
Pierwsza bramka w tym spotkaniu pada w szóstej minucie. Ależ technika. Iago Aspas. Javier Hernandez. Aj, jaka bramka! No, przewaga zaczyna być widoczna. 2-0. No, będzie gol? Ach, zmarnował taką sytuację. Jest podłamany. Świetnie się ustawił i przejął piłkę. Ryzykownie, ale udanie. No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej. Oddaje strzał. Świetnie interweniuje. Piłka poza boiskiem i będzie rzut rożny. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Aj, piłka podskoczyła mu w ostatniej chwili.
Tak, a już składał się do strzału.
Mathieu. Iago Aspas. Thiago Silva posyła piłkę byle dalej od bramki.
Lewandowski. Mathieu. Wspaniałe podanie. Strata i przy piłce rywale. Dobrze się pokazał. Remi! Piękna interwencja. I za chwilę wznowienie gry od rzutu rożnego. Dobrze, że tego nie łapał, tylko piąstkował. Mathieu. Ramos. Usiłuje wyłuskać piłkę rywalowi Thiago Silva. Znakomita sytuacja. Remi! Mamy bramkę, proszę państwa! Ależ petarda tuż pod poprzeczkę. Bramkarz nie miał szans sięgnąć piłki.
Uderzył instynktownie i z jakim wspaniałym efektem.
2-1 to nie jest duża przewaga. Ramos! Poprzeczka! I piłka wybita do przodu. Sędzia przerywa grę. Czy będzie kartka? Iago Aspas. Hernandez! Fantastyczna dyspozycja bramkarza. Mathieu. Thiago Silva chce zabrać piłkę przeciwnikowi. Pewna obrona strzału z daleka przez bramkarza.
Piłkarz nadal leży na murawie, to mi wygląda na naciągnięty mięsień. No i strata piłki. Spóźniona interwencja. Mogą wspólnie konstruować ten atak. Jesus Navas. Javier Hernandez. Hernandez. Brawo, ładnie odebrał. Jest szansa! Świetna obrona! Remi! Świetnie, brawa dla bramkarza. Jorgensen. Wybijają teraz do przodu. Po pierwszej połowie zaczęli. Druga połowa rozpoczęta. Mamy rzut wolny. I już wznowili rzutu wolnego. Błaszczykowski. Uch, szkoda. Za szybko chciał ruszyć do tego podania. Spalony. Nie mógł chyba sobie wyśnić lepszej pierwszej połowy, prawda? Javier Hernandez.
Świetnie mu idzie. Dwie bramki to nie przelewki. Wydatnie pomógł zespołowi objąć prowadzenie i utrzymać się do końca pierwszej połowy.
Dobre przejęcie podania w środku pola. Remi. I piłka w rękach bramkarza. Ramos.
Remi. Mathieu. Ramos. Lewandowski. No, gdyby sekundę później ruszył do tej piłki, atak spalony. Iago Aspas. Przeciwnicy przejmują piłkę. Jest szansa na groźną akcję. Szansa! Obronił, ale piłka na boisku. Ramos. Javier Hernandez. Pjanic. Znalazł się na czystej pozycji. Remi! Ale szkoda tej akcji.
To była dobra kontra, zabrakło precyzji.
Javier Hernandez. Łatwo mija pilnującego go obrońcę. Ramos! Strzał! Mocne uderzenie głową. Prosto w bramkarza. Strata w środkowej strefie boiska. Ramos. Ryzykowna, ale udana interwencja. No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej. Sprytnie teraz. Javier Hernandez. Iago Aspas! Poprzeczka ratuje ich przed utratą bramki. Jest! Znakomicie! Nieraz widzieliśmy pogoń za wynikiem przy dwubramkowej różnicy. Zobaczymy, czy i tym razem jest 3-1. Ramos. Robert Lewandowski. Za moment wznowią wrzutem z autu. Znakomicie, w tempo.
Fatalne podanie, no i strata. Ramos. Uderza! Nie złapał tej piłki. Jorgensen świetnie blokuje obrońca. Wydawało się przez chwilę, że będzie bramka, ale bramkarz zdołał złapać piłkę. Ramos. Trzeba przyznać, że sprytnie się uwolnił. Ależ fatalne podanie, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika. Przerwana akcja, mogło być groźnie. Dobrze, wbiega na wolne pole. Jest okazja! I będzie rzut rożny. Brawo, skuteczna interwencja bramkarza. Robert Lewandowski! No, muszą popracować nad celnością, bo na razie trafiają w bramkarza. Jorgensen. Iago Aspas. Jakub Błaszczykowski. Jorgensen. Dobrze, udane, czyste odebranie piłki. Hernandez. Doskonale zagrał. Javier Hernandez. No, pokazał cały swój kunszt bramkarski. No wyraźnie chcieli teraz sfaulować, przerwać ten znakomicie zapowiadający się atak rywala. Javier Hernandez. Przeciwnik traci piłkę, nie ma faulu. Próbowa. Javier Hernandez.